Ty robisz?
Spotykam się z Kubą.
Kubą? Tym, co okradł firmę twojego ojca?
Ja?
I co w tym złego?
Oh my god, laski, nie! Idziemy na matchę, tak jak planowałyśmy.
Okej.
Czy każdy jadł śniadanie? Jakbyś potrzebowała, to mam przekąski w torbie.
Masz tam jakiś błyszczyk?
Jasne, trzymaj.
Ja, ale ty zawsze jesteś przygotowana.
W samochodzie mam jeszcze dla was butelki wody.
Uuu.
A i tu mam jeszcze dla was bluzy.
Jest dosłownie 25 stopni.
No i?
Oh my god, w barze jest babski wieczór dzisiaj!
Totalnie musimy iść. Ej, ale to nie będziemy oglądać Bridgertonów u mnie w domu?
To jest dużo fajniejsze.
Totalnie się nawalimy. Laski, mamy 25 lat. Myślę, że nasze lata szaleństwa już za nami.
Uuu.
No proszę, chodź z nami. Okej, dobra, ale jak będzie karaoke, to śpiewacie ze mną Single Ladies.
Okej. Chyba zaczął mi się okres.
Chcesz podpaski, czy tampony, czy...
Nie, ale jakieś tableteczki na ból brzuszka.
Jasne, trzymaj.
Czekaj, czy widziałam tam słodyczki?
Mhm, co chcesz?
Wow, masz krówki.
No i mam jeszcze SPF, jakby ktoś potrzebował.
Uuu, za tą torbę Hermiony bez dna?
Nie, ja tylko lubię być przygotowana.
To co, wychodzimy? Tak, czy wszyscy użyli toalety? Nie chcę się musieć zatrzymywać na siusiu.
Tak, mamo.
O, nie mów tak do mnie, jesteś starsza ode mnie.